Postępujcie, jak mówi Duch Święty. Dziś, jeśli głos Jego usłyszycie, nie zatwardzajcie serc waszych, jak w buncie, jak w dzień kuszenia na pustyni, gdzie kusili mnie ojcowie wasi przez wystawianie na próbę, chociaż widzieli dzieła moje przez 40 lat. Uważajcie, bracia, aby nie było w kimś z was przewrotnego serca niewiary, której skutkiem jest odstąpienie od Boga żywego, lecz zachęcajcie się wzajemnie każdego dnia, póki trwa to, co dziś się nazywa, aby żaden z was nie uległ zatwardziałości przez oszustwo grzechu. Słyszymy dziś o zatwardziałości serca. Nie zatwardzajcie serc waszych jak w buncie, aby żaden z was nie uległ zatwardziałości przez oszustwo grzechu. Zatwardziałość. Zatwardziałość serca. Serce, które nam się kojarzy z czymś miękkim, ciepłym, otwartym, wrażliwym, może być twardym, może być zatwardziałym. Ale też słyszymy o czymś takim: uważajcie, aby nie było w kimś z was przewrotnego serca niewiary, której skutkiem jest odstąpienie od Boga. Widzimy jakby dwie rzeczywistości w tej zatwardziałości serca. Jedna to jest odstąpienie od Boga. Odstąpienie od Boga. Może nie całkiem odstępujemy od Boga, ale często możemy zobaczyć coś takiego, że na przykład wcześniej modliliśmy się więcej, że kiedyś więcej było modlitwy codziennej, więcej chodziliśmy do kościoła, były jakieś praktyki duchowe, a dziś może już tego jest mniej. Na przykład zauważam, już nieraz to widziałem, że najbardziej pobożni w parafii są neofici. Ci, którzy się przygotowują do sakramentów, ci, którzy tylko niedawno zaczęli przyjmować sakramenty, oni są najpobożniejsi, najczęściej przychodzą do kościoła i najwięcej tutaj pomagają. Później coś się dzieje, że już ten człowiek, który ma duże doświadczenie wiary, chodzenia do kościoła, już nie jest na tyle pobożny jak wcześniej. Czemu? Może gdzieś odchodzimy od pewnych praktyk i w tym jest też zatwardziałość serca. A z drugiej strony słyszymy o zatwardziałości przez oszustwo grzechu. Oszustwo grzechu, czyli pozwalamy sobie na jakieś grzechy, na jakie wcześniej żeśmy sobie nie pozwalali. Przyzwyczajamy się. Jest jakieś przyzwyczajenie, że wcześniej ten grzech zauważaliśmy w sobie, ale jakoś były wyrzuty sumienia, ale jakoś pracowaliśmy nad sobą, a teraz gdzieś zgodziliśmy się na to, że ten grzech jest, że ta wada jest w nas. I gdzieś czasem to idzie w parze, że czym mniej się modlimy, tym więcej grzeszymy i więcej wchodzimy w jakieś te przyzwyczajenia do grzechu i jakąś akceptację grzechu. I w drugą stronę, jeżeli zgadzamy się na jakiś grzech, to też później w konsekwencji jest mniej modlitwy. Czasami na przykład widzę, że jacyś ludzie pozwolili sobie na wspólne życie jakby w małżeństwie, ale bez ślubu kościelnego, bo na przykład są po rozwodzie. I w tym momencie, kiedy zaczęli żyć bez ślubu kościelnego, czyli też bez sakramentów, to i rzadziej przychodzą do kościoła i już nie angażują się tak w życie kościoła.
Już gdzieś odeszli bardziej od Pana Boga, bo pozwolili na jakiś grzech w swoim życiu. Musimy spojrzeć z tych dwóch stron na to, czy nie ma w nas zatwardziałości serca. Jedno to, czy jesteśmy tak pobożni jak wcześniej. Może warto byłoby wrócić do jakichś praktyk życia duchowego, które wcześniej mieliśmy i były piękne. A z drugiej strony, czy nie pozwalamy sobie, albo w jakim wymiarze, w jakim konkretnym grzechu, problemie pozwalamy sobie na to, żeby grzeszyć i nie widzimy już w tym takiego problemu, jak widzieliśmy wcześniej. Nie pracujemy nad sobą tak, jak pracowaliśmy wcześniej. Dzisiejsza Ewangelia. Trędowaty przyszedł do Jezusa i upadając na kolana prosił go: jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. Zdjęty litością wyciągnął rękę, dotknął go i rzekł do niego: chcę, bądź oczyszczony. Natychmiast trąd go opuścił i został oczyszczony. Jezus surowo mu przykazał i zaraz go odprawił, mówiąc mu: uważaj, nikomu nic nie mów, ale idź, pokaż się kapłanowi i złóż za swe oczyszczenie ofiarę, którą przepisał Mojżesz na świadectwo dla nich. Lecz on po wyjściu zaczął wiele opowiadać i rozgłaszać to, co zaszło, tak że Jezus nie mógł już jawnie wejść do miasta, lecz przebywał w miejscach pustynnych, a ludzie zewsząd schodzili się do Niego. Niedawno był podobny fragment Ewangelii, kiedy rozmyślaliśmy nad piękną modlitwą tego człowieka: jeśli chcesz, możesz, czyli zgoda na wolę Bożą, nawet w tak trudnej sytuacji i głęboka wiara w to, że Jezus może to zrobić. Ale pójdźmy dalej i spójrzmy na inną sytuację, że on o coś prosi Jezusa, ale kiedy Jezus go o coś prosi, to on już tego nie słyszy. Jest trochę takim egoistą. Kiedy jest mu potrzeba Bożej pomocy, pomocy Jezusa, on jest piękny, ma piękną wiarę, piękne słowa, ale kiedy Jezus mu coś mówi, on już tego nie słyszy. Działa pod wpływem emocji, a nie rozumu i wiary. Jezus mu mówi: uważaj, nikomu nic nie mów. Jezus wiedział, że jak zacznie rozgłaszać, to trochę będą na Jezusa patrzyli jak na jakiegoś czarodzieja, uzdrowiciela, a Jezus nie chce, żeby tak ludzie na Niego patrzyli. Przede wszystkim Jezus chce nieść Królestwo Boże, nieść Boże Słowo, Ewangelię, pomóc ludziom w zbawieniu, a nie żeby patrzyli na Niego jak na uzdrowiciela i cudotwórcę. Więc Jezus nie chce, żeby rozgłaszać takie rzeczy. Uzdrawia go z miłości do Niego, z jakiejś litości, ale nie chce, żeby to rozgłaszać. Więc mówi: nie mów nikomu, nikomu nic nie mów. A on idzie i rozgłasza, bo jemu się chce, bo on to przeżywa, bo ma wielką radość, że został uzdrowiony i nie potrafi milczeć. Działa pod wpływem emocji, a nie posłuszeństwa Jezusowi. Spójrzmy na nasze słowa, jak często mówimy coś w emocjach i mówimy coś bez potrzeby. Jak dużo słów mówimy zupełnie niepotrzebnych, z których nie ma jakiegoś dobra. Może to nie są wprost słowa złe, ale dużo jest jakichś takich plotek, obgadywania, mówienia.
Nawet czasem o jakichś dobrych rzeczach, ale nie potrzeba o tym mówić. Trzeba by może trochę być ciszej, trzeba by trochę myśleć nad tym, co się mówi. Nie ma jakichś dobrych owoców tego, co mówimy, o czym rozmawiamy. Są sprawy, które trzeba przemilczeć, są sprawy, które trzeba zachować dla siebie, w których trzeba być bardziej dyskretnym. Czasem jest tak, że spotykasz człowieka, który ciągle gada i słyszysz, że gada o jednym, o drugim, o trzecim i wiesz, że jak on odejdzie, odjedzie od ciebie, to będzie o tobie też opowiadał wszędzie. Więc już czujesz się bardziej jakiś taki niepewny i ostrożny, żeby bardziej uważać na tym, co się mówi w jego obecności, bo gada czym ten człowiek, bo ciągle gdzieś plotkuje, ciągle gdzieś coś opowiada wszystkim. Czasem trzeba umieć milczeć, trzeba wiedzieć, co powiedzieć, a czego nie mówić. Trzeba umieć zachować dyskrecję, umieć też coś zachować dla siebie i nie roznosić tego dookoła. Spójrzmy na swoje słowa, czy rzeczywiście nie gadamy bez potrzeby, czy nie są to jakieś puste słowa, puste rozmowy, zupełnie niepotrzebne. Albo też o tym, co piszemy w internecie, że czasem coś piszemy takiego, co jest jakąś sensacją, co jest jakimś zupełnie niepotrzebnym tekstem, po co to wszystko pisać. Pomyślmy nad tym, co mówimy, jak mówimy, żebyśmy usłyszeli czasem te słowa Jezusa albo drugiego człowieka: uważaj, nikomu nic nie mów. Nie tylko trzeba mówić to, co myślimy, ale też myśleć nad tym, co mówimy. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Surgutu, z Syberii, z Panem Bogiem.